Czy zauważyłeś, jak twój pies zdaje się mieć szósty zmysł, jeśli chodzi o rozpoznawanie osób w jego otoczeniu? Może być niezwykle czuły i ochronny wobec tych, których uważa za godnych zaufania, ale jednocześnie może unikać lub czuć się nieswojo w obecności innych ludzi. To nie jest przypadek ani przypadkowe zachowanie, w rzeczywistości psy mają niesamowitą zdolność wyczuwania ludzkich emocji i rozpoznawania intencji, często z precyzją, którą my, ludzie, możemy nie doceniać. Wyobraź sobie scenę, jesteś ze swoim psem w parku, a nagle zaczyna on zachowywać się dziwnie, gdy zbliża się do ciebie jakaś osoba. Szczeka agresywnie, staje na baczność lub nawet się wycofuje. Ty, jako właściciel, zastanawiasz się, czy to po prostu niepokój, czy może jest coś więcej. Otóż, nie lekceważ instynktu swojego psa. On naprawdę może wiedzieć więcej, niż ci się wydaje, o tym, kto jest dobry, a kto zły dla ciebie. Ta zdolność wykrywania intencji i energii innych ludzi to jedna z najbardziej fascynujących i potężnych cech psów, która może mieć kluczowe znaczenie dla twojego bezpieczeństwa i dobrostanu. Jeśli zauważysz, że twój pies zachowuje się inaczej w obecności niektórych osób, zwróć uwagę, ponieważ może on próbować cię ostrzec przed czymś, czego nie zauważyłeś. Może ten sympatyczny przyjaciel wcale nie jest tak niewinny, jak się wydaje, lub ta osoba, co do której masz wątpliwości, wnosi do twojego domu negatywną energię. W tym wideo odkryjemy, jak psy mogą rozpoznać dobrych i złych na podstawie ich zachowań, energii i emocji oraz dlaczego nigdy nie powinieneś ignorować sygnałów, które wysyła twój pies. Dodatkowo zrozumiemy, jak to możliwe i jak możesz wykorzystać te sygnały, aby zapewnić bezpieczeństwo i dobrostan wszystkim w twoim otoczeniu, w tym twojemu najlepszemu przyjacielowi na czterech łapach. Przygotuj się, aby odkryć, jak wiele twój pies naprawdę wie o tym, kto jest w twoim otoczeniu i dlaczego to jest ważniejsze, niż ci się wydaje. Zanim zaczniemy, czy już subskrybowałeś nasz kanał? Nie przegap żadnej ważnej wskazówki na temat poprawy relacji z psem i zrozumienia jego zachowań. Subskrybuj teraz, aby być na bieżąco i zapewnić, że ty i twój najlepszy przyjaciel skorzystacie z tej wspólnej podróży. Czy wiedziałeś, że twój pies może wiedzieć znacznie więcej o ludziach w twoim otoczeniu, niż ci się wydaje? Te nerwowe szczekanie, intensywne spojrzenia czy dziwne zachowanie w niektórych sytuacjach nie są przypadkowe. W rzeczywistości próbują one ostrzec cię przed czymś głębszym, czymś, co może umknąć nam, ludziom. Psy mają niezwykłe zdolności do dostrzegania subtelnych szczegółów, które często umykają naszej uwadze. Potrafią rozpoznać, kiedy ktoś ma złe intencje, a nawet wykryć zagrożenia, zanim jeszcze my to zauważymy. Ale co dokładnie psy potrafią dostrzegać, czego my nie potrafimy? Co sprawia, że twój pies nagle zachowuje się dziwnie w pobliżu jednej osoby lub nawet odmawia interakcji z kimś, kogo ty uważasz za przyjaciela? Odpowiedź leży w niesamowitej zdolności percepcji psów. Potrafią wyczuwać energię, odbierać emocje, a nawet czytać nasze wyrazy twarzy i język ciała w sposób, który nas zdumiewa.
Prawda jest taka, że na podstawie badań naukowych i obserwacji wiemy, że psy mają unikalną wrażliwość, która wykracza daleko poza proste instynkty. Pierwsze, psy wiedzą, kto jest zły. Możesz myśleć, że twój pies szczeka na obcych tylko z powodu strachu, ale w rzeczywistości może on próbować cię ostrzec przed czymś głębszym. Liczne badania wykazały, że psy mają niesamowitą zdolność rozróżniania osób dobrych i złych, opierając się na subtelnych zachowaniach, takich jak gesty, wyrazy twarzy czy postawa ludzi. W Journal of Neuroscience and Biobehavioral Reviews naukowcy przeprowadzili fascynujące badanie, w którym psy były wystawione na działanie aktorów, którzy albo pomagali, albo odmawiali pomocy właścicielowi w otwarciu pojemnika. Wyniki były zaskakujące. Psy były znacznie bardziej szczęśliwe, przyjmując smakołyki od aktorów, którzy im pomogli, a z kolei całkowicie ignorowały aktorów, którzy zachowywali się w sposób nieuprzejmy lub obojętny. Oznacza to, że twój pies nie tylko obserwuje zachowanie innych ludzi, ale także je ocenia. Potrafi dostrzec dobroć lub jej brak w sposób, który wielu z nas umknąłby. Następnym razem, gdy twój pies będzie zachowywał się dziwnie w stosunku do kogoś, być może warto zwrócić na to uwagę. Może on ostrzegać cię przed czymś, czego jeszcze nie dostrzegłeś. Drugie, psy to świetni detektywi kłamców. Ale niesamowite zdolności psów na tym się nie kończą. Są ekspertami w wykrywaniu kłamców. W jednym z badań przeprowadzonych w Japonii psy wzięły udział w prostej grze przynęta i wymiana z ludźmi. Najpierw osoba wskazywała na pojemnik z przysmakami, potem na pusty. Po kilku nieudanych próbach psy szybko zorientowały się, kto próbował je oszukać, a w trzeciej rundzie po prostu ignorowały nieuczciwą osobę, nawet jeśli przysmaki były prawdziwe. To pokazuje nie tylko inteligencję psów, ale także ich pamięć i zdolność do postrzegania ludzkiego zachowania. Jeśli czują, że ktoś nie jest godny zaufania, mogą postanowić już nie wchodzić z tą osobą w interakcję. To nie tylko instynkt, to bezpośrednia ocena ludzkiego zachowania. Trzecie, niezwykły węch psów, więcej niż tylko supermoc. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twój pies zawsze cię rozpoznaje, nawet po długiej rozłące, odpowiedź tkwi w jego węchu. Psy mają węch tysiące razy bardziej rozwinięty niż nasz i potrafią wykryć twój zapach z niezwykłą precyzją. Ale to nie tylko kwestia pamięci, to również kwestia emocji. Naukowcy odkryli, że kiedy psy czują zapach osób, które kochają, ich mózg zapala się radością. To dlatego tak bardzo się ekscytują, kiedy wracasz do domu. Nawet po latach bez widzenia cię, twój pies może cię rozpoznać tylko po zapachu, przechowując wszystkie związane z nim szczęśliwe wspomnienia. To coś, czego żaden z nas nie potrafi powtórzyć. A co najważniejsze, psy łączą energię zapachu z doświadczeniami z tą osobą, czy to pozytywnymi, czy negatywnymi. Czwarte, psy potrafią czytać twoją twarz. Kto nigdy nie poczuł się zrozumiany przez spojrzenie swojego psa? Otóż to nie jest tylko odczucie.
Badania przeprowadzone w Austrii dowiodły, że psy potrafią rozpoznać ludzkie emocje, takie jak radość, złość i smutek, po prostu obserwując wyrazy twarzy ludzi. Nie ma znaczenia, czy twarz jest im nieznana, one instynktownie dostrzegają różnice w wyrazach twarzy i reagują na nie. Psy mają niezwykłą zdolność wyczuwania negatywnej lub pozytywnej energii osoby tylko poprzez spojrzenie na nią. Dlatego jeśli twój pies nie lubi kogoś i zachowuje się dziwnie, może to oznaczać, że czyta twarz tej osoby i wyczuwa coś, czego ty nie zauważyłeś. Psy to nie tylko nasi lojalni towarzysze, ale również intuicyjni ochraniarze. Mają niesamowite zdolności, które zadziwiają nas każdego dnia, od wykrywania kłamców po zauważanie niebezpieczeństwa, zanim jeszcze my to dostrzegamy. Następnym razem, gdy twój pies będzie zachowywał się dziwnie lub ostrzegał cię przed czymś, pamiętaj, że może on próbować cię ochronić przed czymś, czego nie zauważyłeś. Zwracaj uwagę na sygnały, które wysyła twój najlepszy przyjaciel na czterech łapach, wie znacznie więcej, niż ci się wydaje. Piąte, szósty zmysł psów – wykrywanie złych intencji. Niektórzy nazywają to szóstym zmysłem, ale tak naprawdę chodzi o to, że psy są mistrzami w odczytywaniu naszych reakcji fizjologicznych. Wiele osób nie wie, że psy potrafią wykrywać zmiany chemiczne w naszym ciele, takie jak wzrost adrenaliny, pocenie się czy feromony związane z lękiem lub niepokojem. To sprawia, że potrafią zauważyć, kiedy coś nie jest w porządku, zanim my, ludzie, zareagujemy. Na przykład, jeśli jesteś zdenerwowany lub podejrzliwy wobec kogoś, twój pies może to wyczuć i instynktownie stanąć na straży. Ten czujnik u psów, który wykrywa intencje, to coś naprawdę niezwykłego i może być powodem, dla którego tak bardzo chronią cię przed zagrożeniem. Szóste, psy potrafią wykrywać poważne choroby. A czy wiedziałeś, że psy mogą uratować życie? Dzięki swojemu nadzwyczajnie wyczulonemu węchowi psy są w stanie wykryć poważne choroby, takie jak rak, cukrzycę, a nawet napady padaczkowe, zanim pojawią się jakiekolwiek objawy. Potrafią wyczuwać specyficzne zapachy wydzielane przez chore komórki, co daje szansę na wczesną diagnozę problemów zdrowotnych. Psy przeszkolone do wykrywania takich schorzeń mogą ostrzec swoich właścicieli, pozwalając im podjąć odpowiednie środki zapobiegawcze, co może znacząco wpłynąć na życie danej osoby. Siódme, psy i ich psie przyjaźnie szczekają na niektóre, ignorują inne. Zauważyłeś, że twój pies może być bardzo selektywny wobec innych psów. Czasami szczeka na jednego psa, a na innego zupełnie nie reaguje. Dzieje się tak, ponieważ psy komunikują się za pomocą subtelnych sygnałów, których my, ludzie, często nie dostrzegamy. Obserwują postawę ciała, ogon, a nawet wyraz twarzy innych psów, aby ocenić, czy są one przyjazne, czy groźne. Jeśli twój pies miał negatywne doświadczenie z psem w przeszłości, może zareagować agresywnie na psy, które przypominają mu tamto zwierzę.
To jakby mówił, nie ufam mu. Podsumowanie. Psy nie są tylko naszymi wiernymi towarzyszami, ale również intuicyjnymi ochroniarzami. Mają niezwykłe zdolności, które codziennie nas zadziwiają od wykrywania kłamców, po zauważanie niebezpieczeństwa zanim my to dostrzegamy. Kolejny raz, gdy twój pies będzie zachowywał się dziwnie lub da ci znać o czymś, co umknęło twojej uwadze, pamiętaj, że może on próbować cię chronić przed czymś, co może być niebezpieczne. Zwracaj uwagę na te sygnały, twój najlepszy przyjaciel na czterech łapach wie znacznie więcej, niż ci się wydaje. I nigdy nie zapominaj, że pies nie tylko reaguje na otoczenie, on reaguje na ciebie, dbając o twoje bezpieczeństwo z całego serca. Jeśli ten film ci się spodobał, subskrybuj kanał, kliknij lubię to i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych nowych informacji o tym, jak lepiej zrozumieć swojego psa. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o sekretach, które psy pokazują osobom, które naprawdę kochają, kliknij na poniższy film i kontynuuj swoją podróż w fascynującym świecie psów.